Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? It's the end of the weekend, but I still wanna turn up. Yeah, I still wanna turn up. All I want is to go again, but you ain't picking your phone up. Why you messing my head up? Any night, any day, let me take you away. All I need is just saying yeah, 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 yeah. Better nights, better days, when you're here with me, babe. 'Cause you're all that I crave, so I wonder, where are you? Where are you? Don't hide away from me when I need you most. We got love guaranteed, and I have to know, say, where are you?
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym vlogu. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze. Dajcie znać. Mam nadzieję, że niedziela upływa Wam w miłej, rodzinnej atmosferze. Witam bardzo serdecznie nowych widzów. Jeśli mnie jeszcze nie znacie, to na imię mam Monika i mieszkam w Anglii. Jeśli jesteś nowym widzem, to zachęcam Cię bardzo do subskrybowania na mój kanał i zostawienia po sobie śladu w postaci kciuka w górę oraz komentarza. Będę bardzo wdzięczna. Pomoże to w rozwinięciu się mojego kanału. W poprzednim vlogu, kochani, wspomniałam Wam, że postanowiliśmy się przeprowadzić na bardziej na północ Anglii. Mieszkaliśmy poprzednio bliżej Londynu. Przez krótki czas wynajmowaliśmy tam dom i po jakimś czasie postanowiliśmy zakupić swój własny i przeprowadzić się w bardzo cichej i przeprowadzić się w bardziej ciche okolice, bliżej natury i z daleka od zgiełku Londynu i dużego miasta. Tam, gdzie mieszkaliśmy, to była już ostatnia stacja metra londyńskiego i ponieważ ym, nieruchomości były trochę tańsze niż w Londynie, więc coraz bardziej mieliśmy napływ populacji z Londynu właśnie w nasze okolice. Zaczęło się w tej miejscowości robić niesamowicie tłumnie, ogromny ruch. Niestety infrastruktura się nie zmieniała, ulice, szkoły, ilość przychodni ciągle pozostawała taka sama. Natomiast bardzo dużo zaczęto tam budować i właśnie ściągać nowych ludzi.
Mieliśmy dość tego zgiełku, planowaliśmy co prawda poczekać jeszcze dwa lata na wyprowadzkę, chcieliśmy przeprowadzić się nad morze, ale różne okoliczności spowodowały, że podjęliśmy tą decyzję wcześniej. Wspominałam Wam również, że przeprowadzka w Anglii i proces zakupu nieruchomości są bardzo stresujące. Cały ten proces zapewne różni się od procesu, y, jaki jest w Polsce. Y, w Anglii zakup nieruchomości przy dużym szczęściu trwa tak minimum sześć miesięcy. Przy czym przez te sześć miesięcy do końca nie wiadomo, czy nieruchomość, którą chcecie zakupić, będzie wasza. Dużo zależy od tego, czy jesteście częścią tak zwanego łańcucha, a mianowicie jeżeli posiadacie swój własny dom i chcecie go sp-, i chcecie go sprzedać po to, aby zakupić dom w innym miejscu, natomiast osoba, od której kupujecie nowy dom, też chce zakupić dom od kogoś, kto swój dom wystawił na sprzedaż, to jest, tworzy się, nie, to tworzy się taki łańcuch kupujących i sprzedających. Każda z tych osób jest uzależniona. Sukces zakupu i sprzedaży nieruchomości uzależniony jest od każdej z tych osób. W tej sytuacji oczywiście łańcuch ten może zostać przerwany w taki sposób, że nieruchomość na przykład, którą wy sprzedajecie po to, aby zakupić nową, kupcy mogą się w każdej chwili rozmyśleć. Również rozmyśleć może się sprzedający. Także cały ten proces może się w jednej minucie zawalić. <laughs> Mam nadzieję, że zrozumieliście, o czym mówię. Ja się sama gubię nawet opowiadając o tym procesie. W każdym bądź razie, w każdym momencie proces ten może się po prostu zawalić. Łańcuch zostanie przerwany. Jeżeli nie uda Wam się sprzedać nieruchomości, to oczywiście nie kupicie tej, którą chcieliście. I taki i efektem domina osoby, które są ym, przed Wami i za Wami, również mają problem. Niestety od momentu złożenia oferty y, na dom nie macie żadnej gwarancji, że ten zakup zostanie sfinalizowany. Tak jak wspomniałam, proces przy dużym szczęściu trwa minimum sześć miesięcy. My na szczęście w takiej sytuacji nie byliśmy, nie byliśmy zaplątani w ten cały łańcuch kupujących i sprzedających. Byliśmy w dobrej sytuacji, bo wynajmowaliśmy dom, tak jak wspomniałam. I musieliśmy tylko z wyprzedzeniem dać znać, że wyprowadzamy się za dwa miesiące. Natomiast dom, który kupowaliśmy, tak jak wspomniałam wcześniej, to był dom po babci. <laughs> Nie naszej babci, <laughs> jak to niektórzy zrozumieli. Po starszej pani, która niestety zmarła. No i dom był sprzedawany przez rodzinę. W domu nikt nie mieszkał przez ponad rok czasu. Także w, nas, w naszej sytuacji wszystko potoczyło się bardzo szybko. Mogło nawet szybciej, gdyby nie to, że ja byłam strasznie upierdliwą osobą. I ponieważ ze względu na stan tego domu <laughs> starałam się jak najbardziej zbić cenę. Co się w końcu udało, zbiliśmy cenę czterdzieści pięć tysięcy niżej, także sporo. Niestety na niekorzyść było to, że ze względu na bardzo krótki em, czas załatwiania tych wszystkich e, formalności i do końca nie wiedzieliśmy, kiedy będziemy mogli się przeprowadzić. Nie mogliśmy z wyprzedzeniem zamówić firmy przewózkowej. Także musieliśmy przeprowadzać się sami. Pierwszy raz w życiu <laughs> i ostatni. Ym, to było bardzo trudne. My jesteśmy małżeństwem dwadzieścia pięć lat i wyobraźcie sobie przeprowadzać teraz dwadzieścia pięć lat waszego życia samemu. Jest to możliwe, jak jest dobrze zorganizowane. U nas stało się to na wariata, dosłownie. Ponieważ sprzedający dom zaczął na nas stawiać nacisk i chciał dom wystawić już na aukcję, ponieważ podczas jednej z wizyt, już takiej sprawdzającej przed podpisaniem umowy, zażądałam, aby przyjść tutaj na wizytę i jeszcze sprawdzić, jak dom wygląda i upewnić się, że na pewno go chcę. A do tego macie prawo. Niestety mieliśmy bardzo nieprzyjemną niespodziankę, a mianowicie w sypialni
Część sufitu po prostu odpadła i znalazła się nad stojącym pod nim łóżku.
osoba sprzedająca ten dom stwierdziła, że ma już dosyć tego całego procesu i wystawią dom na aukcję. Więc tutaj już dałam spokój i zdecydowaliśmy się podpisać umowę i zakupić dom. Jeden z naszych znajomych miał uprawnienia na prowadzenie dużej ciężarówki.
Wziął sobie wolny z pracy, aby nam pomóc. Niestety zawiodła nas również firma. Niestety okazało się, że firma wynajmująca vany i ciężarówki nas zawiodła. Nie mieli tej dużej ciężarówki, zaoferowali nam małego vana. Także przeprowadzka zamiast trwać jeden dzień, góra dwa, trwała dni cztery. I tutaj muszę bardzo podziękować naszej rodzinie i znajomym, którzy się niesamowicie zaangażowali w pomoc w przeprowadzce. Znajomi, którzy dysponowali mniejszymi vanami, i w ostatni dzień musieliśmy już zapakować się sami. Mój mąż w tym czasie się rozchorował. Musieliśmy wypożyczyć następnego vana i tym razem tego vana prowadziłam ja. Możecie sobie wyobrazić, jak przerażona byłam, wiedząc, że ja tego vana muszę wypożyczyć i prowadzić sama. Nigdy w życiu tego nie robiłam. Zawsze wydawało mi się to niesamowicie trudne. A jeszcze van, którego wypożyczaliśmy, był bardzo duży. Miał trzy metry czterdzieści długości. Więc byłam naprawdę przerażona. Ja, słuchajcie, nie spałam całą noc przed dniem wypożyczenia tego samochodu. Przeżywając, że ja muszę zrobić, że ja muszę prowadzić na autostradzie i przez ponad godzinę właśnie tego dużego vana zapakowanego po sam dach. <laughs> Ale słuchajcie, udało się, jestem naprawdę z siebie dumna. <clears throat> Nie dość, że dałam radę, to okazało się, że sprawiło mi to naprawdę ogromną frajdę i przyjemność. Także na pewno, jeżeli będzie taka okazja, to jeszcze takiego vana poprowadzę. Naprawdę fantastycznie mi się go prowadziło. Rewelacyjnie było siedzieć wyżej i patrzeć na wszystkich <laughs> z góry. Także przeprowadzka się udała. Przeprowadziliśmy się dosłownie ym, dzień przed Wielkanocą. Możecie sobie wyobrazić, mój dom wyglądał jak jeden wielki magazyn. Meble nie były poskładane, nie mieliśmy stołu. Na szczęście tutaj zostawili właściciele małą lodówkę, w której mogliśmy przechować parę produktów spożywczych. Szczęśliwie okazało się, że mamy niedaleko polski sklep spożywczy, także poszłam szybko do sklepu. No i na ostatnią chwilę już nie było wyboru oczywiście, ale udało mi się zakupić parę polskich produktów. Tak symbolicznie.
Tutaj też na ogrodzie zostawiony był stary plastikowy stolik, dziurawy. I przy tym małym stoliku, przy zastawionym jak się dało stole, spędziliśmy naszą pierwszą Wielkanoc w nowym domu. Powiem Wam, że było wzruszająco i przeuroczo, naprawdę. Z, osob- z ludźmi, których się kocha, w każdych warunkach święta będą wspaniałe. Także to moja historia. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Jeśli macie jakieś pytania, jeżeli chodzi o zakup lub sprzedaż domu w Anglii, to dajcie znać. Postaram się odpowiedzieć najlepiej jak potrafię. Kilka razy już mi się zdarzyło być w takiej sytuacji, więc trochę doświadczenia mam i mogę się z nim i mogę się nim z Wami podzielić. I tak jak wspomniałam, dom jest w, <laughs> w stanie muzealnym, nazwijmy to. Mamy tutaj eksponaty z lat osiemdziesiątych i siedemdziesiątych w postaci zasłon, <laughs> wykładzin, tapet, kafelek, kafelków. No i czekają nas, czeka nas więc dużo pracy, czeka nas więc dużo pracy i zmian. Mam nadzieję, że mi będziecie towarzyszyli w trakcie moich zmagań właśnie z tym domem. Ja, kochani, się już z Wami żegnam.
It's the end of the weekend, but I still wanna turn up. Yeah, I still wanna turn up. All I want is to go again, but you ain't picking your phone up. Why you messing my head up?